Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Robimy własne przetwory. Dzisiaj w roli głównej marchewka i tylko i wyłącznie z warzyw będzie marchewka. Co zrobimy z marchewki? Marchewkę zrobimy w sosie słodko-kwaśnym. Marchewka rewelacyjna, a idealnie nadaje się ona do czego? Zapraszam, zostańcie do końca filmu, powiem Wam pod koniec filmu, do czego ta marchewka pasuje idealnie, ale ma ona zastosowanie naprawdę wszechstronne. Samo przygotowanie naprawdę bardzo proste. W pierwszej kolejności ja mam tutaj około kilo sześćset, może kilo siedemset marchewki, bo musimy sobie marchewkę dobrze umyć, obrać, poobcinać niepotrzebne końcówki i tak, żeby tej marchewki nam zostało około półtora kilograma. Ja teraz przygotuję swoją marchewkę i zaraz Wam powiem, co z tą marchewką zrobimy. Proszę bardzo, marchewka umyta, obrana, przygotowana. Co teraz z marchewką robimy? Marchewki nic nie przekrawamy. Takie marchewki jakie są. Musimy teraz sobie je zetrzeć tutaj na takich właśnie oczkach. I teraz taka mała uwaga, starajmy się to robić nie w tą stronę, tylko może bardziej w tą stronę, tak żeby te wężyki nam wychodziły dłuższe. Ale oczywiście, jeżeli chcecie, możecie robić w tą stronę, nie ma to zbyt większego znaczenia, to jest po prostu takie moje widzimisię. Ja po prostu lubię, gdy te wężyki z marchewki są dłuższe i równie dobrze możecie sobie to zrobić w robocie kuchennym. No to zaczynamy ścieranie marchewki. I proszę bardzo, marchewka starta, no prawie udało mi się takie wężyki zrobić, jakie tutaj oczekiwałem. Co teraz tutaj zrobię? Wlewam wodę. Tej wody musimy wlać dość sporawo, bo tą marchewkę sobie teraz trochę pogotujemy. O, prawie marchewka jest przykryta. I teraz co jeszcze zrobię? Wsypię tutaj płaską łyżkę soli. I teraz marchewkę wstawiamy sobie na gaz i zaczynamy sobie ją gotować. Jak tylko nam marchewka się zagotuje, pogotujemy ją dosłownie pięć minut, dziesięć, maksymalnie nie dłużej. No chyba że chcecie, żeby była bardzo rozgotowana. Ja takiej nie chcę, więc ja to zrobię około pięć siedem minut. Marchewka na palniku, a my teraz w tym czasie zaczniemy przygotowywać sobie sos słodko-kwaśny. A od czego zaczniemy w ogóle samo przyrządzanie sosu? Sos słodko-kwaśny w pierwszej kolejności. Mam tutaj ananasa. Musimy sobie go odcedzić, no bo potrzebujemy właśnie sok z tego ananasa. Dwie puszki po trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Ananasa sobie teraz odstawiam na bok, niech sobie odcieknie. Teraz tak, do garka wlewam sobie szklankę octu. Jaki ocet tutaj możemy użyć? Ocet jabłkowy, ocet ryżowy, ocet z kwiatów czarnego bzu. I ja właśnie taki ocet tutaj dzisiaj użyję. dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu właśnie z kwiatów czarnego bzu. Wrzucam też tutaj szklankę cukru.
I ten sok z ananasa, może zmierzę, ile tego soku mi tutaj dokładnie wyszło. Już Wam powiem. czterysta mililitrów. Tyle właśnie mam tego soku z ananasa. Też go już tutaj sobie dodałem. I teraz na koniec, co tu jeszcze dodam? Cztery łyżki sosu sojowego. Łyżki takie nie do końca pełne. Jest czwarta. I teraz wstawiam sobie to na gaz. Musimy sobie to rozpuścić i zagotować. Sok z ananasu razem tutaj z tym octem i cukrem mam już wstawiony. Mieszam cały czas, żeby to się dobrze rozpuściło. Marchewkę mam już ściągniętą. Proszę bardzo, gotowałem ją dokładnie siedem minut i teraz marchewkę szybko na durszlak i odcedzamy z tej wody. Proszę bardzo, marchewka odcedzona, ja tutaj nic nie wyciskałem, odcedziłem ją tylko z tej wody, która tutaj była. Zalewa też mi się zagotowała, nasz pyszny sos słodko-kwaśny i teraz wlewam ten sos tutaj bezpośrednio do marchewki. Proszę bardzo, przemieszamy to. A, będzie idealnie. Nie jest za mało, nie jest za dużo. Musimy teraz to dobrze przemieszać. Wstawiamy to na gaz i jak tylko nam to wszystko się zagotuje, a nastąpi to dosłownie po dwóch, trzech minutkach, trzy minutki pogotujemy, a w tym czasie przygotujmy sobie słoiczki, w które będziemy sobie to nakładać. Proszę bardzo, trzy minutki, tyle to pogotowałem, idealne. Słoiki przygotowane, nakładamy sobie słoiki, robimy to tak mniej więcej, abyśmy razem z tym tutaj sosem sobie to nałożyli. Jeżeli na końcu nam tego sosu trochę zostanie, to proponuję, nakładajmy nie pod szyjkę, tylko trochę niżej, tak abyśmy później jeszcze mieli miejsce właśnie na ten sos. Proszę bardzo, tak to u mnie wygląda, prawie pod samą szyjkę i tu mi zostało właśnie trochę tego sosu. I teraz rozdzielę sobie go równo tutaj na każdy słoiczek. Możecie sobie bezpośrednio teraz tą marchewkę posmakować. No uwierzcie mi, będziecie zachwyceni. Ona jest przepyszna, po prostu cudowna. A do czego możecie taką marchewkę zjeść? Uwierzcie mi, będziecie ją zjadać bezpośrednio samą, ale bardzo dobrze ona smakuje, na przykład z ryżem albo z kaszą. Jest po prostu rewelacyjna. No co teraz? Teraz zakręcamy słoiki i musimy przygotować sobie garnek, w którym jeszcze sobie to delikatnie zapasteryzujemy. Proszę bardzo, słoiczki mam już w garku, oczywiście standardowo szmatka na spodzie, woda prawie pod samą szyjkę, wodę wlałem sobie ciepłą i od momentu zagotowania będziemy to pasteryzować siedem minut, w zupełności wystarczy, dłużej nie musimy. Wrócę do Was, jak już będę miał zapasteryzowane. I oczywiście pamiętajmy, pasteryzujemy to na bardzo małym ogniu. Woda musi sobie tylko delikatnie bulgotać. I proszę bardzo, marchewka w sosie słodko-kwaśnym zapasteryzowana. Teraz wyciągamy taką marchewkę zimą, zjadamy bezpośrednio, dajemy do mięsa, do jakiejś potrawy, do ryżu, do kaszy. Zastosowanie wszechstronne. No mam nadzieję, że film Wam się spodoba.
Jak zrobicie taką marchewkę, napiszcie mi później w komentarzu, jak Wam smakowała. Ja Wam gwarantuję, to jest przepyszne. W dzisiejszym odcinku to już jest wszystko. Pamiętajcie, zostawcie łapkę do góry, pamiętajcie o dzwoneczku, powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A teraz życzę wszystkim dobrego wekowania, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!